Siemka! To jest już szósty odcinek Survival na Multiplayer. Ze mną jest znowu Adlec.
No siemka, u mnie to jest pierwszy odcinek.
<laughs> U mnie już piąty. To jest kontynuacja piątego odcinka, bo tam mi przerwało, jak domek poszedł. Niechcący mi przerwało nagrywanie. No.
Jak widzicie, mam diaksowy miecz i już żelazną zbrojkę i... Fuck, nie nagrywa mi się.
Ha.
Dobra.
Nieważne. Ważne, że u mnie się nagrywa.
Nie.
No tu węgiel był. Dobra, ja się cofam, bo tu na razie nic nie ma, nie? Okej, tu przyszliśmy tą lawę. Tu są te schody. Okej, to gdzie my tutaj jeszcze nie byliśmy? Aha.
Aha, jak widzicie, u Chudego na kanale, gdy ja pierwszy raz no, byłem na tym odcinku, jedna osoba napisała, czy by chciała z nami nagrywać, no i prawdopodobnie będzie może...
No i właśnie nie wiadomo, zależy, czy ma mikrofon, nie?
No.
Okej, zrobię sobie złote rzeczy, tak. O Jezu, nie to. To.
<gasps>
Okej. Domek, nie przypalaj u mnie.
Nie, ja robię ten hełma.
Tu jest twój. Czekajcie chwilkę, przerwa. Okej, już jesteśmy. Co ty tu kopiesz? Aha, tutaj. Walnąłem ciebie? Aha, no tak, wyłączyłem PvP. Okej.
Dobra, to gdzie idziemy? Wracamy?
Czekaj, Creeper! Nie, jeszcze nie! Na hita. Dobra.
Tam on.
Jeszcze.
Tamto?
Tutaj byliśmy? Tu byliśmy, bo... Aha.
Tam nie byliśmy.
Tu Creeper wybuchł mi. No wiem, że tam, ale poczekaj, tu jest jeszcze żelazo.
Chudy, tam.
A Filip się zdziwi, jak zobaczy.
No, nasze ITP. Bo jeszcze nie wie, że ja gram.
No nie wie.
Właśnie jest na tym, na Skype'ie?
Nie ma. Adi do mnie pisze. Domek, nie podchodź tak blisko zombiaka, bo ci walnie.
Uważaj, no.
Dobra.
<gasps> Jezus, chudy!
Aha, to z góry się leje. O!
Chudy, uciekaj!
Nie zabije mnie. Chyba. O, dobra. Wow. Dobra. Lol. Co ty tu zrobiłeś? Dobra, nieważne. Wykopię to żelazo. Co to? Ło, spadłem. Jesteś?
Chudy, zrób cięcie na chwilę.
Okej. No to do zobaczenia. Dobra, już jesteśmy. Aha, miałam przytopić coś.
Ej, chudy, no to dawaj.
A co?
Wtedy. No tą jaskinię.
Ale nie, to była ta nasza. Tutaj. To była ta tutaj. Myślałam, że to jakaś inna. Bo ciemno było. Dobra, tu byliśmy. Tu jeszcze nie. Domek, weź na chwilę. Nie, nie rób, nie rób. Bo chcę wyrzucić rzeczy. Poczekaj. O, to tu będzie nasz śmietnik.
A, no.
Taki tymczasowy, nie?
Ja strzały zostawię. Wszystko chyba zostawię. Dobra. Kilof ci się skończył.
Mhm.
A to jest mój drugi żelazny już kilof.
Mhm.
Czekajcie chwilkę. Okej, już jesteśmy.
Masz amu amu?
Mam resztki.
Ale to chodź, może się wracamy.
Masz.
O, dzięki.
No tak powoli będziemy...
Daj, bo nie, bo wzięłaś to.
Tak powoli będziemy wracać. Dobra, to z tej... Tutaj już wszystko ob ten. Czekaj, jeszcze idę tam na górę. Wziąć mój węgiel i żelazo.
<laughs>
Szkielet. Dobra, daj jeszcze tu jedno.
Drzwi będą przydatne, bo może coś będziemy budować. Jakiś magazyn może.
To nie będziesz mógł zrobić?
Drzwi?
No.
A dobra tam.
Tylko miejsce w ekwipunku. Dobra, to wracamy się. Stąd przyszliśmy, nie?
Mhm.
Nie, nie stąd. Ej, tu woda była gdzieś tak na górę. Stąd!
A, no.
Stąd?
No, stąd, tak.
No. O, no pamiętam.
O, ten kanion.
Ale ta nasza stara norka gdzie jest?
Ty, tu nie byliśmy.
O, to zobaczymy sobie, nie?
Ty, zobacz. A, kanion następny. Chyba.
Tam byliśmy, tam pochodnia. Dobra, ale chodź tam.
Mi się coś tak wydaje, że to ten sam. Nie wiem. Nie. Dobra, gdzie jest to? Tu. Slime wal się. Dobra, mam slime bole. Ej, my tu byliśmy na stówę.
Tak. Nie wiem. Poczekaj, wykopię tą redstone.
A, my chyba w tamtym drugim kanionie byliśmy. Poczekaj, tam jeszcze pójdę raz. Bo tam była pochodnia daleko.
Gdzie idziesz?
Tam.
Tam. Nie, to nie był ten sam.
A to było tu, co szliśmy? No to było tu. No, nie był ten sam, ale zobaczę tam.
Czekaj, za tobą.
Ała. Aha, pamiętam, co ja tutaj na górę, a ty tam na dole byłeś i co tam uciekałeś i to na górze my byliśmy.
No, tam musimy iść.
Ty byłeś tutaj, nie? Bo gdzieś tutaj... Aha, my tutaj z góry spadliśmy.
No. A!
Pamiętasz? Ja się podsadzę.
Tam coś u góry jest. Owca, lol!
Lol. Słyszę ją, ale nie wiem, gdzie jest.
Tam gdzieś. Będę szybszy.
Musimy tu iść.
Szkoda.
Aha, my tu byliśmy? Ty, tu jest pochodnia, tu jest pochodnia.
Złoto. Gdzie? Poczekaj.
Tu gdzieś byliśmy. Czekaj, muszę sobie przypomnieć.
Ej, a nie lepiej wziąć kobla i pod górę?
Nie, bo... Też można, ale... Jeszcze możemy coś znaleźć, wiesz, monster spawner czy coś.
Tutaj nie byliśmy. Dobra, nie wybuchnie może. A, no.
O.
Jedzenie się kończy.
No. Ej, to co, zbieramy koble i do góry?
Ty tam... Ej, tu jeszcze jest jeden. Ile tu kanionów, Jezu. Ale my już chcemy wyjść. Edziu.
Enderman. Już sprinta nie mam.
Nie bij go, nie patrz w niego.
Przecież wiem, co mówię.
Dobra, ja wolę się podsadzić. No.
Tak, gdzie ty jesteś?
Tu domek. No za tobą, tam Enderman.
No to weź go zabij.
Fuck, zobaczyłem się na niego.
Ja nie kurwa. Uhu! Czekaj, pomogę. O lol. I co, na górę?
No. Fuck, nie widzę nic. Ale tu nic nie da. Aha.
Da właśnie.
Chodź.
O Boże, poczekaj na chwilę, przerwij.
Okej. Dobra, siemka. To wiecie co? Ja już kończę ten odcinek. To na razie. Cześć. Ha, ha, ha.